Znowu cyganeczka, no to super. Super, lubię te cygańskie tematy. Nawet nie będę wam mówił dlaczego. Przeczytam wiersz. Przeczytam wiersz. Anna Janko urodziła się w Rybniku, studia polonistyczne ukończyła na Uniwersytecie Gdańskim, mieszka we Wrocławiu. Taka notka biograficzna z książki pod tytułem Poeta jest jak dziecko. I czytamy wiersz bez tytułu, czyli trzy kropki. Nie dotykaj mnie tak delikatnie, bo erotyk będzie banalny. Uderz, spluń na podłogę. Spij się, bo przecież nie ma sensu biografia bez wojny. Ma być nam mdło, brudno, charcząco i egzystencjalnie. Masz być współczesny, a ty jesteś szczęśliwy. Wstyd się z tobą pokazać na ulicy. No, taki, proszę państwa, wiersz pani Anny. Co poetka miała na myśli? Co poetka miała na myśli? Posłuchajmy tej piosenki cygańskiej do końca. Jestem w Ciechocinku tak w ogóle. O, ja też bym o cyganeczce zaśpiewał. Oj, bym zaśpiewał. A może zaśpiewam jeszcze. Jest taka piosenka Black Sabbath też. Gypsy Queen. Nie. Gypsy, po prostu Gypsy. O, fajna pioseneczka. Fajna pioseneczka i fajny tekst o tym, jak bohater spotyka cygankę i co ona z nim robi. O tak. Może kiedyś go przetłumaczę, ale powiem, że nie chce mi się, bo to się ciężko tłumaczą te angielskie teksty na polski. No, dziękuję. To był wiersz. To był wiersz.
I zapuszczę sobie włosy dla Mateusz. Rzucę buzię, Papierosy i zapuszczę sobie włosy.
To może jest pomysł na cygankę, żeby włosy sobie zapuścić, no, może tak.